Całkiem ładnie tu w tym Betlejem. No i dojechaliśmy, wprawdzie nie do Ziemi Świętej, ale do Betlejem na Podkarpaciu. Ale to nie o miejscowości chodzi. Chodzi o to, żeby Chrystus narodził się w Twoim kościele, tam gdzie sprawowana jest Eucharystia i w Twoim sercu, do którego chce przyjść właśnie w Eucharystii, ale też w sensie duchowym. Noc Bożego Narodzenia to jest triumf władcy dobra nad światem pogrążonym w grzechu, zawładniętym przez władcę tego świata. Philip Yancey napisał w swojej książce, że ta noc w sensie duchowym i teologicznym wcale nie była cicha, jak śpiewamy w jednej z najpiękniejszych i najbardziej znanych kolęd na świecie. Ta noc była triumfem władcy dobra, który wkroczył do obozu zła, aby pokazać, że to On jest Panem życia i śmierci, że to On zbawia, że w Nim jest nadzieja i że to On zwycięży grzech, śmierć, piekło i szatana. A wszystko zaczęło się od wcielenia i od Bożego Narodzenia. Drodzy widzowie i sympatycy Faro T V, a zwłaszcza pasażerowie jazdy z Ewangelią, z racji świąt Bożego Narodzenia chciałbym Wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności. Oj, przepraszam. Chciałbym Wam życzyć, żeby Wam zabrakło zdrowia do picia wódki, a będziecie trzeźwiejsi i nie przegapicie swojej szansy. Chciałbym Wam życzyć, żeby zabrakło Wam szczęścia do kombinowania w Waszych sprawach, abyście zaufali Zbawicielowi, specjaliście od szczęścia, a On Wam pobłogosławi w tych Waszych sprawach. Chciałbym Wam życzyć, żeby zabrakło Wam pomyślności, bo ma być po Bożej myśli, jak się modlimy w modlitwie Ojcze Nasz, a nie po naszej myśli. Życzę Wam również, żeby zabrakło Wam sił do kłócenia się przy stole, zwłaszcza na tematy polityczne. Życzę Wam, żeby Wam zabrakło czegokolwiek. Chleba, opłatka, może prądu, to mniej czasu spędzicie przed telewizorem i uratujecie swoje święta. A jak Wam zabraknie czegoś do jedzenia, to zawsze możecie pójść do sąsiadów i nawiązać z nimi więź. Tej właśnie więzi, przyjaźni, miłości od Jezusa Chrystusa, który się narodził, by zbawić świat, życzę Wam z całego serca. Niech te święta będą piękne, niech będą pełne radości i niech będą pełne miłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Lajkujcie, subskrybujcie i Faro T V!